Zadanie dziesiąte. Tabela przedstawia wyniki części teoretycznej egzaminu na prawo jazdy. Zdający uzyskał wynik pozytywny, jeżeli popełnił co najwyżej dwa błędy. Podpunkt A. Oblicz średnią arytmetyczną liczby błędów popełnionych przez zdających ten egzamin. Wynik podaj w zaokrągleniu do całości. Podpunkt B. Oblicz prawdopodobieństwo, że wśród dwóch losowo wybranych zdających tylko jeden uzyskał wynik pozytywny. Wynik zapisz w postaci ułamka zwykłego nieskraconego. Zajmijmy się podpunktem A. Liczba wszystkich zdających to po prostu suma liczby osób w każdej z grup ze względu na błędy. Czyli osiem plus pięć plus osiem plus pięć plus dwa plus jeden plus zero plus zero plus jeden, co daje nam trzydzieści. Średnia liczba błędów. osiem osób nie popełniło żadnego błędu, czyli mamy osiem razy zero. pięć osób popełniło jeden błąd, dodać pięć razy jeden. Później osiem osób znowu popełniło dwa błędy, osiem, dodać osiem razy dwa. trzy osoby, pięć osób popełniło trzy błędy, dodać trzy razy pięć. Dwie osoby popełniły cztery błędy, dodać dwa razy cztery. Jedna osoba popełniła pięć błędów, dodać jeden razy pięć. zero osób popełniło sześć i siedem błędów. I jedna osoba popełniła osiem błędów, dodać jeden razy osiem. Całość dzielimy przez liczbę wszystkich osób, czyli trzydzieści, i otrzymujemy pięćdziesiąt siedem trzydziestych, co w zaokrągleniu daje nam liczbę dwa. Średnia liczba błędów popełnionych przez zdających to dwa. Aby zdać egzamin na prawo jazdy, można popełnić co najwyżej dwa błędy. Więc dwadzieścia jeden osób spośród trzydziestu popełniło co najwyżej dwa błędy, zdali egzamin na prawo jazdy. dziewięć osób popełniło więcej niż dwa błędy, dziewięć osób nie zdało tego egzaminu. Przestrzenią w naszym zadaniu są wszystkie możliwe wybory dwóch osób z trzydziestu, z trzydziestu osób. Więc są wszystkie możliwe dwuelementowe podzbiory ze zbioru trzydziestoelementowego. Co daje, to jest trzydzieści po dwa, co daje liczbę czterysta trzydzieści pięć. Zdarzenie, zdarzenie A, w którym tylko jedna osoba z dwóch losowo wybranych osób zdała egzamin.
Liczność zdarzenia A to jest wybór jednej osoby spośród dwudziestu jeden osób, które zdało egzamin, i wybór jednej osoby spośród dziewięciu osób, które tego egzaminu nie zdało. Czy to jest dwadzieścia jeden po jeden razy dziewięć po jeden. Co się po prostu równa dwadzieścia jeden razy dziewięć, co daje nam liczbę sto osiemdziesiąt dziewięć. W takim razie prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia A to jest liczność zbioru A przez liczność omegi, co równa się sto osiemdziesiąt dziewięć podzielone przez czterysta trzydzieści pięć, co upraszczając daje nam wartość sześćdziesiąt trzy sto czterdzieści pięć.